Jo, siemanko, z tej strony Bianka, witam Was na moim kanale, a dzisiaj będę robiła porządek w moim plecaku, tak. O, chodź tu. Jest mój plecak. Miałam wcześniej niebieski plecak, ale on był cały czas brudny, bo cały czas uczniowie z mojej szkoły go kopali. Niestety. No, więc tak, nie chciałam, żeby był brudny, ale ten jest w miarę ładny, bo jest taki, bym powiedziała, szkolny, mi się podoba. O Boże. Więc tak, mamy tutaj nowe rzeczy do matematyki, więc ja się tak cieszę, że mamy nowe rzeczy, tak ASMR, ja lubię takie rzeczy oglądać, szczerze mówiąc. I bardzo się cieszę, że nagrywam taki filmik. Więc co? Robimy porządek i w piórniku, i w moim plecaku. Zacznijmy od plecaka i zacznijmy od teczki. Porządek w teczce musi być. Teczka jest cała zniszczona, ale jest niebieska. To jest najważniejsze, słuchajcie. Jak ktoś nie oglądał filmiku, poznajmy się. Trzeba nadrobić, jak ktoś oglądał, łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Tutaj mamy taki fajny obrazek, taki na plastykę. To nieważne, to muszę oddać. To nieważne chyba dla Was, to mało istotne. Co to jest? Po co mi to? Ja mam takie rzeczy. <laughs> Po co mi to w teczce szkolnej? Ja to nosiłam przed sobą. Nie wierzę w siebie. Coś spadło? To nie jest. Mamy Sylwester z dwójką. Zgadnijcie, kto to jest, jak nie będą włączone komentarze. A jak będą włączone, to jest Wersow. Dajcie w łapkę w górę i subskrypcję, jak oglądaliście Sylwester z dwójką. Co tu jest? A, to jest moje wypracowanie. A nie! No, to jest moje wypracowanie. Tak. To napisałam ja. Sama. To wszystko. Ja jestem taka siebie dumna, że to jest masakra. Mnie tak ręka bolała, ale ja zrobiłam notatkę. <laughs> Wielką notatkę. Nawet mi taki nauczyciel nie robi takiej notatki.
Tutaj jest prezencik od mojej przyjaciółeczki. Ja zapomniałam o tym prezenciku. Co to jest? Aha, dobra, już wiem. Co to jest? Aha. Co to jest? Tutaj? Boże. Ale ładnie to zrobiła. No ślicznie. Co to jest? Taka mała jakaś książeczka widzę. Ogólnie ona ma bardzo fajną wyobraźnię i ogólnie wpadajcie na jej kanał. Tu jest naklejka! Ale śliczna! Piękna! Boże! No ślicznie, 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 ślicznie. To też z plastyki. Ja ogólnie miałam taką panią, że robimy jakieś coś i pani nam nie mówi, kiedy mam to być. Dobra. Tutaj muszą być 20, 11 kartek, bo moja ulubiona liczba to jest 11. Więc tak, teraz robimy porządek właśnie w plecaku, co ja tam mam. Ja chyba wzięłam od kogoś innego książkę, nieważne. O, piórnik. Naprawdę mam tam syf, szczerze mówiąc. To naprawdę, naprawdę. Jest. Jest. I tutaj też mam syf. Więc słuchajcie. Syfczek. Boże, ja się zesram. Ja się pokupciam zaraz. Ja się zaraz popłaczę. Boże, jakie to jest słodkie. Ja o tym zapomniałam w ogóle. Przepraszam cię, Lena, jeśli to oglądasz. Przepraszam cię. Nie chciałam. Światlany 14 wpiszcie w wyszukiwarce. Bo ma fajny content. Tak samo jak ja. Git, git. A, jeszcze. <laughs> Jeszcze. Ja się boję. Szczoteczka! <laughs> Do fluoryzacji. Szczoteczka do fluoryzacji. Wziąłem sobie najlepszą. Hehe. Tylko pierwszy ten lepszy.
O Boże, plecak mi spada, o Boże, Boże. O Boże, Boże, Boże. O, jest. O. A, to nie. To nie jest ważne. Co to jest? Jakaś książka. To jest wtorek. Kurczak! <laughs> Czekałam na to, że nastanie taka cisza. Znalazłam. To był bardzo dobry pomysł, żeby zrobić ten porządek. Teraz książeczkę. O Boże, aż mnie zaswędziało oko z wrażenia. O! Drugi. Już mam. <laughs> Szczaweczkę. Będę mogła pożyczać ludziom. Ja to miałam w szkole. Czemu ja mam takie rzeczy tutaj? Kasa mi wypadła. 10 groszy! A, jestem bogata! 10 groszy! 10 groszy! Yeah! 10 groszy. Dobra, tu posprzątane. Teraz największy wstyd na tym kanale. A, może wstydów było dużo i cringe'ów.
Ja to miałam cały czas w plecaku. O, cukierek! <laughs> Znalazłam cukierek do tego piątku. <laughs> Nie wierzę w siebie. Zgadnijcie. Nikt z mojego wieku, z mojego rocznika nie ma. Co to? O! Boże, ja znalazłam takie rzeczy w tym plecaku, ale ja to... O! Piękne. To nie jest broszka, ale tylko to tak wygląda. Piękne. Tu. Śliczne. To trzeba sobie schować. Aż mnie przytkało. Czy ktoś ma z mojego rocznika lub więcej muszle w plecaku? Nie, nie. A, bo tylko chyba ja mam. Nie. To dodatkowo brudno. Do wyrzucenia. Ale słodkie. Różowy kwiatuszek. Znaczy to nie jest różowy w ogóle. Znaczy to jest taki różowy. No i śmieci. Dobra, to tyle. Teraz posprzątajmy ten piórnik lepiej. Ja lubię te gumowe piórniki, one są najlepsze. Chociaż tutaj mam nie gumowy piórnik, też niebieski, ale lubię, bo one się nie niszczą w ogóle, nie rysują. Nie rysują, nie rysują. Nie niszczą się i nie trzeba ich prać. Jak coś się pobrudzi, można je łatwo wyczyścić. Kocham. I love it. Wszyscy mają z mojej klasy te piórniki. Wszyscy. Nożyczki. Szare. Chciałam niebieskie.
Chciałam niebieskie. To też mi nie działa. To są jakieś popisane chusteczki w ogóle. O, chusteczka koloru maczy. Ktoś chce maczę? Proszę. Uff. Tak, ja miałam takie pomysły. Żeby nauczyciel mi tego nie zabrał, tak? Przypinka. Piękna, śliczna. Au! Już przecięłam się przez nią dwa razy. Nie wiem, jak ja wam to pokazać. Śliczna. Gumka po przeżyciach. O Boże. Oh my gosh. O wow. O, ale śliczne. Piękne. Ja tego nie noszę, bo nie jest w moim stylu i nie lubię różowego. Ale na jakieś pink party się przyda. Jeszcze takie serce. Śliczne. Śliczny, śliczny. Przepiękny. Ale przepiękne to jest to. Nic mnie nie zaskoczy już w tym filmie. Poczekajcie na mnie. Słuchajcie, ten piórnik będzie przeznaczony dla pióro, na oszczawkę, na zakreślacze, więc mam nowe pióro! Sweet, słodkie. Nie podoba mi się, ale no trzeba się cieszyć z tego, co mamy. Jak to się otwiera? Nie ma tutaj instrukcji otwierania, a powinna być. Poczekajcie na mnie. Słuchajcie, ja już jestem.
Ale śliczne, znaczy... Boże, jakie brzydkie. Ma? Jak to się robi? Bo tu nie ma... Tusz był w środku, a to się nie sadziło. Sadziło się? Jest, no to jest... No dobra, może nie działające pióro, tylko ja po prostu nie potrafię tego sadzać. No patrz! Ja nie mogę. To się już samo wsadzi. My to już sobie tak jakoś zostawimy. Mamy zakręteczkę. Piękna zakręteczka, którą nie da się wsadzić, bo to jest jakieś gówniane. Nie no, serio, nawet zakrętki się nie da sadzić? No ludzie, no co to za gówniane jakieś pióro. Ludzie, no. O Boże, co za gówienko bym powiedziała. Dobra, później to ogarniemy. A teraz unboxing gumki. Unboxing gumki i zobaczymy, czy przypinka sobie poradzi, czy jest aż taka ostra. Boję się, że sobie wyszczę oko przypinką i będzie kiepszutko, więc lepiej tak nie rob. Lepiej tak nie robić. No Boże! Żeż idź. Oj! Cholipka. Ucięłam gumkę. Boże, czy ja nic naprawdę jestem taką pierdołą, że nic nie potrafię powiedzieć? Nic nie potrafię zrobić. Serio? O, jest! W końcu. Się udało. Chwilę nerwów, chwilę denerwowania się i się udało. O Boże, nienawidzę takich miękkich gumek. O Boże, Zostają później takie sypkie coś. O fuj. Jeszcze walą. Fuj, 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 fuj. Ale to jest przepiękne. Niczemu sobie. No naprawdę, no po prostu to musi być przy mojej szafce nocnej. Musi.
Dobra, a więc teraz będziemy pakować, tylko muszę wsadzić to. Spróbujemy. Zakręcą. O. Pff. No co jest? Uff. Nie, o. Jest? To chyba tak nie powinno być w ogóle. To chyba nie powinno być tak krzywo. Idę. Dobra, słuchajcie, jest już ogarnięte, to teraz dajemy. Nie lubię tego pióra. Takie brzydkie mi mama kupiła. Żeby nie widać tego brzydkiego pióra. Zakreślacze. Nie, może najpierw nożyczki i tak dalej, a później... No i te atramenty, nie? Dobra, ale postaw się prosto nożyczki. Teraz to. Teraz. Teraz. Yes. No i będę szukała. Ja lubię tak szukać. No i pięknie. Teraz gumka. Jedna. I gdzieś jest druga. Niebieska. To nie zostawia koloru. Ale niebieska musi być. Jest. Dobra, teraz to weźmiemy, żeby tego nie zgubić. Do mojej półeczki nocnej. No i slay. Dobra, stare kredki. Nie! Spadła! Chciałam bardzo ten piórnik, nie miałam pieniędzy i w końcu go sobie kupiłam. Patrzcie, to jest takie małe, jakbyście mieli małe kredki, a jakbyście mieli duże, to śmiało możecie tak rozszerzyć. I jest misiu, a ja miałam vibe na misie. Jest w ogóle brązowe, no to jest fajne. No i może tak sobie stać na biurku. Ale ja używam to do plastyki. Więc uważam tam kredę.
Dwa zestawy kredek. Te same są. Dobra, to niech się postawi tu. Unboxing kredek. Wow. Dużo kolorów takich niezachęcających, ale okej. Ułożymy to w kolorach tęczy. Gdzie jest? Dobra, kolor tęczy. O Boże! Jeszcze mi się tu wywaliło. No ja nie mogę. Słuchajcie, co tu się dzieje. Tęczy. Później. Co? Co wy do mnie mówicie w ogóle? Później jest pomarańczowy. Później jest... Właśnie, kolory tęczy trzeba. A, ja nagrywam. <laughs> No tak. Później jest co? No to w ogóle nie pomaga. Nie ma różowego. Później jest żółty. Co wy do mnie mówicie w ogóle? Później jest żółty. Później jest zielony. Już powoli tęcza wygląda. Zielony ciemny, zielony jasny. Później jest niebieski. Dwa niebieskie. O tak. Boże, czy te kredki mogą się ułożyć tak jak ja chcę, a nie jak one chcą? Dobra, no może być tak. Ważne, żeby były z kolorem tęczy. Później jest fiolet. Boże, cholipka. Później jest fioletowy. No później byle jakie kolory. Piękne. Śliczne, ale miałam dwa opakowania wziąć. Więc let's go. Pięknie, wypełnia mam mi cały piórnik, dosłownie.
No i co jeszcze mi potrzebne jest w wyniku? W sumie to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w filmiku. Pa!